Cześć! Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego jest tak, e, że szczególnie kieruję to do juniorów to pytanie, ponieważ dla osób bardziej zaawansowanych, bardziej doświadczonych będzie troszeczkę e, głupim pytaniem, ale zastanawialiście się, dlaczego jest tak, że tworząc sobie jakiś zasób przez formularz na stronie e, zrobionej na Laravelu, o, niech będzie tutaj drugi, to nie ma znaczenia, jakiś treść. Tworzę teraz sobie zasób, tworzę sobie post i mam godzinę dziewiętnastą pięć, a w bazie danych będzie to godzina, yy, będzie to godzina siedemnasta pięć, dwie godziny mniej. Zobaczcie. Zasób został stworzony. Odświeżę. Nowy ten testowy post drugi. I zobaczcie, jest godzina siedemnasta pięć. Minus dwie godziny. Dlaczego tak się dzieje? Rozwiązanie jest bardzo proste. Jeżeli nie zauważyliście, że tak się dzieje, to musicie uwierzyć mi na słowo, tak jest. Yy, nie wiem, widziałem kilka projektów od juniorów i nie zauważyłem zmiany. Być może nie popatrzyłem, ale być może jest też tak, że ludzie tego po prostu nie zmieniają. Config, app i tu mamy timezone. Tutaj sobie wstrzykujemy Europe Warsaw, zapisujemy zmiany. Teraz będziemy, wrócimy do tworzenia postu. Tworzymy post dwudziesty drugi z jakąś tam treścią, z datą publikacji na drugiego. Zapisujemy, odświeżamy P H P MyAdmina i mamy post dwudziesty drugi. I zobaczcie, jest godzina dziewiętnasta sześć, czyli godzina prawidłowa. Żeby prawidłowo Laravel oznaczał, e, nam timestampy created at, updated at, musimy mieć ustawioną odpowiednią, jak tutaj, odpowiednią strefę czasową. Tutaj są, tutaj jest ustawienie, e, do tego pluginu, właśnie do tej biblioteczki, e, Flatpickr, która odpowiada właśnie za, e, określenie daty publikacji. To nie jest data ani created at, ani updated at, to nie ma w ogóle związku z mm, tematem tego wideo. Mówię tylko o tym, żebyście wiedzieli, ponieważ bardzo fajna biblioteka, bardzo fajnie można określać właśnie, e, czas dzięki niej na widoku. Polecam jak najbardziej. Tyle ode mnie, trzymajcie się kochani, wszystkiego dobrego, hej!